Witam serdecznie i zapraszam wszystkie panie spod znaku Strzelca na czytanie na kwiecień 2025 roku. Jaka energia główna dla Was? Wisielec. Co odejdzie do przeszłości? Wieża i czwórka buław. A co przyjdzie nowego? Siódemka kielichów i dwójka kielichów. Karta Rada, Królowa Buław. Praca, finanse, rodzina, związki, single. I jeszcze karta z wyroczni Sen Szamana. Co przeczytam na koniec? Co tu dla pań spod znaku Strzelca? Miecz czarodzieja. Pewność swojej magii. Dobrze, zaczynamy. Jako energię główną mamy u Was tutaj kartę wisielca. Czyli ono mówi nam o tym, że albo będzie to czas jakiegoś takiego spowolnienia, zatrzymania, takiego wiecie, coś będziecie chciały zadziałać, ale coś nie będzie szło po waszej myśli, no bo nie wiem, będzie szło wszystko jakby wolniej. To może nam mówić ta karta, ale również może mówić nam o tym, że na pewno sytuacje Trzeba będzie spojrzeć z innej strony, jakby zmienić perspektywę, popatrzeć na coś inaczej niż zazwyczaj. I być może tutaj otworzycie się na jakieś nowe możliwości właśnie przez to, że spojrzycie inaczej na przykład na swoje życie. Że spojrzycie inaczej być może na swój związek, jeżeli chodzi tutaj o osoby w związkach, no bo tu powtarza nam się ta karta, więc może chodzić o to, żeby spojrzeć inaczej na swój związek. No oczywiście, jeżeli chodzi tu o kobiety, które nie są w związkach, no to będzie chodziło tu o coś innego, prawda? Że być może patrzyłyście na pewne sprawy cały czas tak samo, wiecie, cały czas w ten sam sposób i teraz po prostu będzie taki okres, że dojdziecie do wniosku, że czas spojrzeć na to inaczej. Albo otworzą Wam się po prostu oczy i same dostrzeżecie coś, że coś tu się dzieje, coś innego, jest jakoś inaczej. Dobrze, jeżeli chodzi o to, co odchodzi do przeszłości, tutaj mamy kartę wieży i czwórki buław. Czyli wiecie co, wydaje mi się, że tutaj jakby coś legło w gruzach, albo ściągnęłyście różowe okulary, albo coś legło w gruzach, coś dotyczącego waszego domu, waszego miejsca na ziemi, być może waszej rodziny. Tutaj może chodzić o to, że no, wieża to też może być dom, że to nie było budowane na trwałych fundamentach i to legło w gruzach i no po prostu to już odchodzi do przeszłości, tak? Wy jakoś zauważyłyście, przebolałyście tą stratę, albo zdjęłyście różowe okulary i zauważyłyście, że coś nie działa tak, jak powinno w waszym domu, być może nie jest tak, jak powinno być i tutaj będziecie zmieniały tą perspektywę. Może wiecie, może to jeszcze trwa, no bo jeszcze mamy marzec, prawda? A to chodzi o to, co odejdzie w kwietniu do przyszłości, więc <clears throat> być może coś takiego nam się tu pojawia. No i co przyjdzie nowego? A tutaj przyjdą jakieś nowe możliwości. Nowe możliwości i mogą one dotyczyć zarówno związku, jak i <clears throat> jakiejś pracy na przykład, albo działań kreatywnych, jakiejś emocji, znajomości. Wiecie, tutaj może chodzić też o jakieś kontakty, o jakąś przyjaciółkę. Tu pojawiają się jakieś możliwości, być może jakieś takie iluzje, może ktoś Wam w jakiś sposób mydlił oczy, może coś tu dostrzeżecie, że wiecie, że żyłyście w jakiejś iluzji, jeżeli chodzi o związek na przykład, albo o jakąś znajomość, o jakąś taką bliską znajomość, bliską relację. Albo też, że ktoś Was na przykład z pracy karmił jakimiś iluzjami, że tutaj wiecie, nie wiem, dam Wam podwyżkę za miesiąc albo coś takiego i teraz się okazuje, że to były tylko iluzje, no bo nie macie tego, prawda? Nie dostałyście tej podwyżki. Coś takiego też tutaj może być, że albo możliwości Mnogość tych możliwości, wiecie, wiele możliwości się pojawia dotyczących jakiejś umowy, dotyczących jakiejś relacji albo właśnie iluzje. To, że ktoś karmił Was jakimiś iluzjami, no to już musicie dopasować do siebie. To już będziecie każda wiedziała, prawda? Co jest dla której. Jeżeli chodzi o pracę, mamy tutaj dziesiątkę pentakli, trójkę buław i królową mieczy, czyli pokazuje mi się tu, że być może, żeby otworzyć się na jakieś takie nowe horyzonty, nowe możliwości, które przyniosą Wam pełnię, takie spełnienie finansowe głównie, to trzeba będzie pozałatwiać jakieś formalności, być może tutaj, nie wiem, może jakaś kontrola się szykuje, czy coś takiego i to otworzy Wam drogę do jakichś nowych możliwości przynoszących satysfakcję głównie finansową, że Wy będziecie zadowolone z tego, co robicie, że Wy się otworzycie na coś nowego, ruszycie w jakimś nowym kierunku, tylko tu macie właśnie jeszcze tą królową mieczy po drodze, że jakby urzędniczkę jakąś, analizowanie czegoś i trzeba będzie po prostu być może dokonać jakichś formalności albo negocjacji, porozmawiać z kimś, negocjować, przedstawić jakieś papierki, dokumenty. Takie coś nam się tu pokazuje. Teraz mamy finanse. W finansach mamy królową buław, asa kielichów i arcykapłankę, czyli pokazuje mi się tu, że Wy możecie bardziej działać, bardziej wydawać te swoje finanse na jakieś takie sprawy dotyczące Waszej sfery emocjonalnej. Coś takiego mi się tu pokazuje, że możecie też na swoje ciało na przykład, że chcecie, nie wiem, jakiś, znaczy nie mówię tu o zabiegach upiększających, ale po prostu jakoś zadbać, pięknie się ubrać, czy coś takiego, ale również na jakieś takie swoje sprawy emocjonalne, na coś, co sprawia Wam wielką przyjemność. Być może chcecie rozpocząć coś kreatywnego, chcecie zacząć robić coś kreatywnego, słuchacie swojej intuicji i zaczynacie działać w tym kierunku, kupujecie jakieś tam potrzebne Wam do tego rzeczy, prawda? I ruszacie i znajdujecie tą przestrzeń dla siebie, żeby robić to coś. No tu chodzi o finanse, czyli tak, słuchacie swojej intuicji i działacie w kierunku jakichś takich albo uzdrawiania emocji, albo jakichś rzeczy kreatywnych, robienia rzeczy kreatywnych. Więc na to wydajecie pieniądze, czyli albo na jakiś kurs, albo na jakieś tam akcesoria, bo chcecie, nie wiem, zacząć robić na drutach czy coś takiego. No wiadomo, coś kreatywnego, dla każdego coś innego. Dobrze, jeżeli chodzi o rodzinę.
Tu mamy pazia pentakli, trójkę pentakli i czwórkę kielichów i pokazuje nam się tu sytuacja, w której być może trzeba będzie wesprzeć jakoś osobę młodą. Młodą może to być wasze dziecko, może to, nie wiem, być wnuk, może to być ktoś, kto na przykład jest, no już nie jest taki młody, ale nie jest na przykład zdecydowany. Pokazuje nam się tu sytuacja, w której ta osoba jakby traci cel taki życia. Wiecie, ona może nie wie, co dalej robić, tak? Żyje w takiej stagnacji i potrzebuje tu pewnej takiej współpracy z wami. Wy może coś jej tutaj zaproponujecie, coś zaczniecie jakoś wspólnie działać, żeby jej ten cel pomóc odnaleźć. Może to być osoba z trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec, ale oczywiście niekoniecznie, bo tutaj chodzi o jakąś taką młodą osobę. Młodą osobę, która nie widzi celu, nie ma jakiegoś takiego sensu życia. I tu trzeba jej pokazać. Widzicie? Tutaj ta kobieta tej młodszej pokazuje, jak rysować. Uczy ją, więc być może wy czegoś będziecie uczyć tą młodą osobę, żeby ona ten swój cel odnalazła, żeby postawiła sobie jakiś nowy cel, bo na razie tego nie widzi, ona żyje w takiej stagnacji. Jeżeli chodzi o związki, mamy tu szóstkę mieczy, wisielca właśnie i rycerza buław. Wydaje mi się, że tutaj niektóre z Was mogą chcieć odejść, zmienić jakoś ten związek, bo nie widzą sensu, nie ma tu na przykład, wiecie, ognia, albo jest go za dużo, może po prostu jesteście wobec siebie agresywni, wiecie, ja tu nie mówię, że wy się bijecie czy coś takiego, tylko po prostu no, na przykład odzywacie się do siebie niezbyt ładnie, czy coś takiego, czy tam warczycie na siebie, no nie. Albo nie ma po prostu tego ognia, nie czujecie pasji w tym związku, tak też może być. I wydaje mi się, że tutaj chodzi o to właśnie, żeby spojrzeć na to z innej perspektywy, że może to nie jest tak, że tej pasji nie ma, albo jak ktoś zachowuje się agresywnie w stosunku do Was, to może też ma jakieś tam swoje problemy, swoje powody. Ja tu nikogo nie bronię, oczywiście nikt nie powinien się tak zachowywać, ale po prostu dopowiemy sobie te karty, co tu jeszcze dla związków, bo wydaje mi się, że ten właśnie wisielec mówi o tym, żeby spojrzeć na to z innej perspektywy. Co tu jeszcze dla związek, dla pań spod znaku Strzelca? Co tu jeszcze na związek? Jakie karty dla pań?
No wiecie co, i pokazuje nam się tutaj faktycznie, że ktoś jakby rani wasze serce. Ktoś rani wasze serce i wy dochodzicie do wniosku, że wy macie wszystko, żeby żyć w pojedynkę, no bo to jest jedynka, tak? Tutaj ja ryzykuję i idę w świat sama, tak? Zaczynam życie w pojedynkę i zaczynam działać w tym kierunku. No i co tutaj do tego ma ten wisielec? Jak tu czytać tego wisielca? Jeszcze sobie dopowiem tego wisielca. O czym nam mówi w takiej sytuacji ten wisielec? Jeżeli ktoś kogoś rani, nawet słowem, nawet taką agresją, działaniem, to jak czytać tego wisielca? Czy wy nie jesteście przypadkiem w jakiś sposób uzależnione od tej osoby? Wiecie, tutaj może chodzić o sferę finansową, o sferę taką emocjonalną, uczuciową, że wy na przykład chciałybyście odejść, ale jesteście w jakiś sposób uzależnione od tej osoby. Mamy tu szóstkę mieczy. Ktoś chce ewidentnie odejść. Do tego mamy wisielca, więc być może już teraz nie czytałabym tego jako spojrzenie na coś z innej perspektywy, tylko jak na jakieś ugrzęźnięcie. Tutaj pokazuje nam się, że ugrzęzłyście być może w jakimś związku, w którym nie ma szacunku, po prostu jest jakaś taka agresja, ktoś was zrani słowem, ale ta osoba jest na tyle magnetyczna, że ona potrafi wami manipulować i wy same bez niej nie umiecie do końca działać. Takie coś nam się tu pokazuje, że mimo to, że ona was rani i że wy chciałybyście odejść, to wy jesteście tu zmanipulowane. Zmanipulowane. No patrzcie, jak nam się te karty ułożyły. Tu miecze, tu dwie karty, które mówią nam o manipulacji i tutaj buławy. Czyli takie działanie, rycerz buław, on działa, jest szybki, jest być może agresywny, tak? Więc tu jesteście jakoś, no, zablokowane. Dobrze, jeżeli chodzi o singli, mamy tu dziewiątkę kielichów, siódemkę mieczy i asa mieczy. Pokazuje nam się tu sytuacja, w której single są szczęśliwe z tego, że są singlami. Być może tutaj z ukradkiem z kimś się spotykają, może to być też, mamy tu asa mieczy, może to być takie, wiecie, mogą to być spotkania takie tylko na seks na przykład, bo takie coś nam się tu pokazuje. Tu jestem zadowolona z tego, że jestem sama, ale na przykład czasami chcę się z kimś spotkać, żeby mieć z tego przyjemność i robię to ukradkiem, bo to nie jest dla mnie nic znaczącego, tak? Ale jeszcze inaczej przeczytam te karty, bo wiadomo, że nie każdy tak robi, nie każdy chce tak robić. No więc tak, dziewiątka mieczy mówi nam właśnie o takim spełnieniu, o takiej satysfakcji. Ja jestem zadowolona z tego, że jestem sama.
Nic mi jakby do szczęścia więcej nie potrzeba. No tutaj ta karta mówi o spełnieniu marzeń, tak? I muszę się być może wykazać jakimś sprytem, żeby załatwić jakąś sprawę. Może tu jest ktoś, kto na przykład pisze do Was. No bo to też może być jakiś dialog, jakieś negocjacje, jakieś, wiecie, rozmowy, pisanie być może SMS-ów czy coś. Może sobie tego nie życzycie, a może robicie to po prostu w ukryciu, nie wiem, i sobie tego życzycie. Tak też może być. No i tyle, i nie wiem, co tu jeszcze. No dobra, mogę sobie dopowiedzieć karty. Co tu jeszcze dla singli? Co tu jeszcze dla singli przekazać? Dla kobiet spod znaku strzelca, które są singielkami. Tu pokazuje nam się właśnie jakaś taka sytuacja, w której być może na imprezie jakiejś takiej rodzinnej poznałyście kogoś, dużo z tym kimś pisałyście, byłyście zadowolone. Było no też takie, wiecie, nieprzespane noce, dużo wiadomości, może ten ktoś po prostu powiedział Wam coś przykrego, co zburzyło ten Wasz cały świat i teraz jesteście zadowolone z tego, że jesteście singlami, nie chcecie za bardzo z tą osobą pisać i tak odcinacie się od tego, tak bym to teraz powiedziała. Dobra, jako kartę rady mamy Królową Buław, a ona radzi nam, żeby być odważnymi, żeby robić to, co chcemy, żeby postawić sobie jakieś nowe cele i do nich dążyć, żeby postawić na swój wygląd, no oczywiście wiecie, jak się tam pięknie ubierzecie czy coś, no to i samopoczucie też może się poprawić. Więc tutaj działaj, nie zwracaj uwagi na to, co ktoś mówi, jak ktoś cię ocenia. Ty bądź pewna siebie. Jesteś tutaj królową buław, tak? I co jeszcze mamy? To już Wam przeczytam. Miecz czarodzieja. Pewność swojej magii. Nic cię nie zatrzyma, piękno którego poszukujesz. Pojawienie się tej karty to wezwanie, byś przeciął sznury, którymi jesteś przywiązany do starych przekonań i wzorców myślenia albo do przyjaciół, którzy tak naprawdę nimi nie są. Dzięki mocy miecza czarodzieja nic nie może cię powstrzymać, zranić ani zawrócić ze ścieżki wiodącej ku pięknu, którego poszukujesz, lub celu, który pragniesz osiągnąć z całego serca. Miecz jest narzędziem, nie bronią, zatem upewnij się, że władasz nim mądrze i dobywasz go jedynie dla najwyższego dobra. Odszukaj zablokowane miejsca, które sprawiają, że jesteś przykuty do toksycznej osoby.
Określonego miejsca lub błędnego przekonania, a potem użyj magii miecza. Jeżeli wierzysz w cuda, masz do swojej dyspozycji potężną ilość magii. Nie spoglądaj jednak ku niebiosom w nadziei, że spełnią Twoje życzenie. Wejrzyj raczej w głąb siebie. Użyj miecza czarodzieja, by odciąć się od ograniczających przekonań. Pamiętaj, że wszystkie przekonania i wierzenia stanowią ograniczenia i skoncentruj się na swojej intencji, aby stworzyć to, czego pragniesz. Masz dostęp do wszystkich narzędzi, jakich możesz potrzebować. Do tego zadania musisz jedynie zgromadzić środki, by uruchomić zasoby, jakie posiadasz. Kiedy w odczycie pojawia się miecz czarodzieja, czas zabrać się do roboty. To nie jest przedmiot do podziwiania lub kontemplacji. To narzędzie wzywające cię do podjęcia zdecydowanych działań. Pamiętaj, że miecz to żyjąca istota, obdarzona mądrością, którą możesz wezwać, by pomogła ci znaleźć najlepszy sposób działania. Nie wahaj się, lecz działaj. I to by było na tyle, kochani, dla Was. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie i pozdrawiam serdecznie. Pa!